Hej, siemano ludzie, z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA Mobile i dzisiaj otworzę sobie kilka paczek z Toty i zobaczymy, czy uda się trafić chociażby Cristiano Ronaldo albo Salaha, fajnie by było. Jeżeli chodzi o mój składzik, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt jeden overalla jak na razie. Czy coś się zmieniło? No, skład wygląda na razie w ten oto sposób. Ja sobie oczywiście na spokojnie wszystko to robię, ale zobaczymy, może uda się trafić dzisiaj coś ciekawego. Wiem, że miałem otwierać z Kubusiem paczki, ale no dzisiaj niestety nie mam jak tego zrobić, więc otwieram sam, ale obiecuję, że następny odcinek już sobie zrobimy z Kubusiem. E, dobra, przechodzimy oczywiście do Toty. Ja tutaj poluję na napastników, e, więc fajnie by było trafić Ronaldo albo Salaha, no ciekawe, czy się uda. Dobra, tutaj mamy ile? sto sześćdziesiąt pięć punktów. Dobra, przechodzimy do otwierania paczek. Jak na razie mam tutaj tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć, więc trochę tych paczek będzie, więc otwieramy i zobaczymy, czy uda się coś ciekawego trafić. No fajnie by było, jakby mi wpadł ten Cristiano Ronaldo, ale podejrzewam, że będzie ciężko go trafić. Ale kto nie próbuje, to oczywiście się nie dowie, <laughs> czego trafię. Dobra, otwieramy pierwszą paczkę i co będzie na dzień dobry? Zaraz zobaczymy. Mamy pięćdziesiąt tysięcy i będą punkty. sześćdziesiąt punktów. Sorry za odgłosy, Kuba tam biega. Jest zajęty. Yy, dobra, pierwsza paczka za nami. Otwieramy drugą paczkę. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. I lecimy, lecimy z drugą paczką i zobaczymy, co będzie tutaj, więc jedziemy z koksem i będzie coś, będzie, czy to będzie Portugalia? Nie, no niestety, a szkoda, na L W Napoli i jest to Insigne osiemdziesiąt osiem overalla, no więc fajnie. sześćset osiemdziesiąt siedem tysięcy jest wart ten piłkarz, pewnie go sprzedam, więc dobra, jeden strzał mamy już, fajnie piłkarz wyleciał. Zobaczmy sobie tylko, gdzie on tutaj jest. No jest tutaj. Dobra, jedziemy z trzecią, z trzecią i zobaczymy, co ciekawego tutaj nam wypadnie. I lecimy, trzecia paczka. Jeden pi-, o, będzie znowu coś, będzie, oby to była Portugalia. Yy, Niemcy. Ajajaj, na C F-ie Bayern Monachium. No to wiadomo, Müller osiemdziesiąt dziewięć, więc fajne trafy. Walkouty tutaj się sypią jak na razie, to już drugi, więc fajnie, ten jest wart siedemset dwadzieścia siedem, więc no trochę będzie można zarobić na tych dwóch piłkarzach, więc no elegancko. Zobaczymy, czy jeszcze coś dzisiaj wpadnie, może będzie trzeci jakiś. Fajnie by było, osiemdziesiąt dziewięć, no już tak blisko tej dziewięćdziesiątki na przykład, żeby takiego Salaha trafić, fajnie by było. Dobra, lecimy z czwartą, co będzie w czwartej? I uwaga.
Tutaj pięćdziesiąt tysięcy i będą punkty. Dobra. No to zobaczmy w kolejnej. Piąta, piąta już paczuszka. No dawać tutaj Cristiano Ronaldo. <laughs> Fajnie by było. I uwaga, no tutaj... O, jest, jest coś. O, to już trzeci. Hiszpania. Aj, L W. Ale fajnie, fajnie, że wpadł mi Hiszpan. O, Oyarzabal. Więc fajnie. Ile gość jest wart? czterysta siedemdziesiąt pięć. No to można powiedzieć, że jak tych trzech sprzedam, to już trochę kasiorki mi tu wpadnie, więc no walkouty się sypią. Lepiej niż ostatnio, jak otwierałem, tylko wtedy otwierałem chyba trzy. Nie pamiętam. Dobra, lecimy chyba już z szóstą, jakoś tak. I zobaczymy, co będzie w tej paczce, więc lecimy. Dzisiaj niedziela, w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek. siedemdziesiąt pięć tysięcy i sześćdziesiąt punktów. Dobra, ile mi jeszcze zostało? czterysta siedemdziesiąt pięć, więc no na trzy paczki. Lecimy, lecimy kolejną, więc dzisiejszy odcinek jak najbardziej udany, ale może jeszcze coś, może coś jeszcze będzie. Zobaczmy, no nie, siedemdziesiąt pięć tysięcy i punkty. Kasiorka też oczywiście przyda się i punkty też. Dwie paczki do końca, dwie paczki do końca. Jeżeli chcecie więcej paczek do otworzenia, no to zostawcie łapkę w górę. I dobra, i lecimy. I uwaga, przedostatnia dzisiaj, siedemdziesiąt pięć tysięcy i sześćdziesiąt punktów. Dobra, słuchajcie, została mi ostatnia, ostatnia paczka na dzisiaj. Czy będzie czwarty walkout? Zaraz się przekonamy. Czy będę miał takie szczęście? I uwaga. I jest, jest coś. Oby to była Portugalia. Czy... No nie. Niestety. I znowu będzie Insigne. Drugi raz. Ale fajnie, fajnie, bo cztery, czterech piłkarzy mi wypadło. Fajnie to wygląda, więc elegancko, elegancko. Moim zdaniem opening jak najbardziej udany. Także słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie właśnie więcej otwierania paczek, łapka w górę, piszcie w, piszcie w komentarzu, czy wam się udało trafić chociażby Salaha bądź Cristiano Ronaldo, bo na tych dwóch piłkarzy poluję w tym evencie. To na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!